Kolejnym odcineczku. Wybaczcie, że nie było mnie już tak długo, ale aplikacja, gdzie nagrywałem wcześniej, mi się zepsuła. I teraz nagrywam na nowej. Można zauważyć zresztą. No i miałem oczywiście Bibi. I nie wiem, co się tak zmieniło w ostatnim czasie. Nie mam pojęcia. Ale patrzcie, dzisiaj nowe, nowa mapa. Dzisiaj przetestujemy sobie Bibi na Gem Graba, bo jeszcze nie grałem. Zobaczmy, i jak ona będzie się prezentować. Dobra, teamek. No, mało H P mają, więc słabo. Dobra, jest. Kurde. Są dużo pucharków wbiłem. Ten Jim mógłby przyciągnąć tego gościa. Albo, no ją. O nie, to jest właśnie ona jest niecelna i ten atak się, atak się tak długo ładuje, to jest wielki minus. Jakby ten spaj... no. Ja jak robię to tym mówię, kurde, jak się... No i podebrała jedna Rosa. No siedź w tych krzakach. Wiemy, że nie dostaniesz. Ja będę się najbardziej obawiał tej Rosy, by się do niej nie zbliżać. Dobra, jest. Leżą, leżą. I... No, ta kulka ma bardzo duży zasięg. I to jest jej największy plus. Kurczę, nie. A i jak go by... O, jest, zabił go ładnie, Jinek. Dobra, jakby, jakby co, to ktoś by nie wiedział, kiedy jej żółty pasek się ładuje, jej atak odpycha przeciwników. Jakby co. No, pierwsza wygrana na odcinku, bo się tu nie spodziewałem. Idź stąd plan, tak on się. Dobrze. No i jest winek. Sześć pucharków, oczywiście mała ranga. No i sześć puszek. Niedługo oczywiście będzie odcinek, gdzie sześć tysięcy pucharków będzie wbity, nie? No, już się zbliżam do następnego celu, że tak to powiem. Hmm. Spróbuję kogoś zaprosić. Yy.
Może to fika? Zaraz, zaraz. Ja miałem do niego dołączyć. Co jest za nowy? Teraz y, przetestujemy naszego Darryla. <laughs> Już nie będę dołączał do nikogo. Bibi ma minus największy właśnie, że jak mówiłem, ym, tej prędkość ładowania się ataku. Kurde, ona jakby przez ściany waliła. No. No i... O! Dobra, musiałem ulta zużyć, bo <laughs> znowu ten minus. Zobaczcie, że tak sprawdzam, ile mam procent, a tutaj nie. Staram, staram się, żeby tak nie robić. Po prostu właśnie zbyt się ruszałem i tak bym nic nie zrobił takiego. No, ja mogę się w takich sytuacjach nie ruszać, bo tak nic nie daje, najwyżej nic nie trafię. Kurde, podebrał mi. Dlaczego te Power Cubes tak daleko lądują od skrzynki? No dobra, ja rozumiem, że tak wypadają z tego, ale... Całą, jej, całą ją niszczysz. Całą się ją niszczy po skończeniu. Taku. A co jest w ogóle? A to pałka... No to ta minka pałki jakby się kręciła, tak? Co się dzieje? Dziwne. Ta postać jest obszarowa bardzo, ale chyba jeszcze gram, no można powiedzieć, już trochę tą postacią. Jeszcze nigdy nie dało ten obszarowy jej atak nic mi nigdy nie dał. Chyba, że mi dał, ale tego co ja obserwowałem, to chyba mi nic nie dał. Dobra. Nie wiem, czy jeszcze dobijać do tych kolejnych puch. Nie wiem. Jakby co, to chyba szansa się nie zmniejsza, kiedy się kupi postać, bo ja kupiłem i szansa na te legendy się nie zmieniła. Już nie wiem, czy chyba z trzy postacie zdążyły wyjść, zanim ja trafię do te legendy. <laughs> Jest trochę słabo. No dobrze. Przetestowaliśmy sobie... A nie. Jeszcze nie. Jeszcze sobie w oblężenie nie chcę grać, bo moim zdaniem to jest po prostu gówno. Tak powiem za przeproszeniem. Nie podoba mi się ten tryb. Za dużo puchar pucharków się traci i jest totalnie na fuksa. No to, z tymi śrubkami to jest jakiś dziwny. Z obroną teama wszystko się liczy tam. Ja takich trybów nie lubię właśnie. Gdzie nie polegasz tylko na sobie. Tylko jeszcze musisz mieć team dobry, fuksa i w ogóle.
Czego, dlaczego oni przez safe strzelają? Znaczy, no nie. Dobra, Frank jest jakby wszystkich tam unieruchomił. No oczywiście. Chyba będzie źle. A w sumie na razie nie ma źle. A dobra, jest nawet dobrze. Nice pisum, czy jak to tam mówi Crow. Kurde. Dobra. No, ona na sejfa nie jest dobra. Jak ładnie. Jak ja żyję, jak ja się... Jezu, czy wy to widzieliście, jak ja się trzymałem w ogóle przy tym? Nie... Mówiłem, że będzie źle, bo nas zaatakowali lekko. Ale teraz jak sobie na to patrzę, to myślę, że jest kompletnie, a to kompletnie na odwrót. Ale nie trafiłeś, co za bambik z ciebie. Nie, Bambrel. Nie, nigdy nie umiem tego wypowiedzieć. Dobrze, że tego Franka zużył. Dość. Zużyj tego ulta już tam. Dobra, zużył. I kolejną... Co jest? Oni tam nam osiemnaście procent zadali. Co tam się stało? Co jakieś bombardowanie zrobili? Albo ja głupi nie zauważyłem, jak nas obijałem na początku. Yy. No dobrze, to by było tyle z tego odcinka. Nie pamiętam, czy ja już drugi raz się żegnam, ale no, papatki i pa! Jak to się wyłącza?